To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania witam Cię ja, czyli Alina Kaźmierczak. Wszystko jest po coś. Nie ma w życiu przypadków i wszystko ma odpowiednie miejsce i czas. Jeśli jeszcze tego nie doświadczyłeś, nie doświadczyłaś, to powiem Ci, w jaki sposób to działa, ponieważ w moim życiu w stu procentach działa. E, właśnie przed chwilą skończyłam rozmawiać z moją koleżanką, gdzie zadzwoniliśmy w sprawie jakiejś plotki, ploteczki, żeby ze sobą porozmawiać. Rozmowa jednak tak się potoczyła, że doszliśmy do tak mega głębokich przemyśleń i nagle okazało się, że moje puzzle życiowe zaczęły się składać, że kolejny puzzle wskoczył i jest nagle takie olśnienie. Wow! Właśnie to chciałam usłyszeć. Nie zdawałam sobie z tego sprawy. Właśnie uświadomiłam sobie, jak wygląda moje życie. I niby niepozorna rozmowa, a okazuje się, że ona zmienia twoje życie, ponieważ w życiu nie ma przypadków. Tak miało być. Osoby, które spotykamy w naszym życiu, spotykamy zawsze po coś. One są albo naszym darem, prezentem dla nas, albo naszą nauką. I za każdym razem, kiedy spotykam trudną relację, to nie pytam się, dlaczego znowu ja mm, takie nieszczęście mnie spotkało. Nie. Czego ta relacja ma mnie uczyć? I jeśli tak zaczniemy podchodzić do życia, to nagle okazuje się, że wszystko zaczyna się składać w całość, że nagle wszystko okazuje się, że jest tak, jak być powinno, że na niektóre rzeczy trzeba trochę poczekać, że nie idzie pewnych rzeczy przyspieszyć w naszym życiu, bo trawa nie rośnie szybciej, jak się za nią ciągnie. Trzeba po prostu czekać. I jeśli uwierzymy, uwierzymy w to, że wszystko ma sens, że wszystko dzieje się we właściwym czasie i właściwym miejscu i że nie ma w życiu przypadków, to nagle będziesz od wszechświata otrzymywać informacje. To będzie zasłyszany cytat, to będzie na Facebooku, że ci się wyświetli akurat to zdanie, a nie inne. Ja teraz wyczuliłam się i zastanawiam się, jeżeli trzy razy usłyszę gdzieś to samo, to znaczy, że mam na tym się skoncentrować. Bądź uważny, uważna i zwracaj uwagę na to, że nie ma w życiu przypadków. Miłego dnia.
Zapraszam, Alina Kaźmierczak.